Witajcie na kanale E M E T V, a w dzisiejszym odcinku wymieniamy akumulator w, w Skodzie Octavii trójce z siedemnastego roku. Sytuacja jest taka, że wywala wszystkie możliwe błędy. Mam nadzieję, że jak wymienię akumulator, to, to się wszystko naprawi. Musimy wyjąć kluczyki i zaczynamy. O ile dobrze wiem, to to będą śruby dziesiątki i trzeba zaczynać odkręcanie od minusa. A jeżeli przykręcamy później na nowo nowy akumulator, to wtedy bardzo ważna rzecz, że zaczynamy od plusa, a wtedy nie pójdzie żadne zwarcie. Czy coś, coś takiego, nie wiem. Nie jestem pewny. O, jedna klema już wyszła. Teraz plusowy. Ja nie mam przy sobie akumulatora w tym momencie nowego, ale mam już zamówione do, do, o kurde, do odbioru. E, a ze względu na to, że mu-, muszę najpierw wyciągnąć ten akumulator i oddać, bo oni kaucję sobie jakąś naliczają dodatkową, jeżeli <clears throat> jeżeli bym chciał zostawić sobie ten stary akumulator, nie? A mi on jest niepotrzebny. Dobra, to jest trzynastka. To zrobimy sobie cyk na tym. To trzynastka? Nie. Dwunastkę wziąłem. Oho, ktoś mi tu nieźle pomieszał. Prawdopodobnie wiem kto. Trzynastka. Prawdopodobnie to mój syn.
I dobra, i tutaj mamy taką zaślepkę, która trzyma nam akumulator. Hmm. O, schodzi. Ten, ten ząb wchodzi, to po prostu tutaj jest śruba. Prosta sprawa. Teraz wyciągniemy ten akumulator. Oho. Opa. Ciężki jest troszeczkę. To zostawiamy. O, widać, ile jest ten płyn elektrolitu. Jest cały tak naprawdę. Tą komorę sobie wyczyścimy, jak już mamy to na zewnątrz. Ja w tym momencie biorę y, akumulator i jadę do, do, do mojego zaprzyjaźnionego sklepu motoryzacyjnego po nowy akumulator. Nowa bateryjka już zakupiona. sześćset siedemdziesiąt złotych. Pan dał mi rabacik na sześćset pięćdziesiąt. Bardzo miły pan. Zawsze u niego robię zakupy. A, tą komorę musimy wysprzątać. Ops. O, do samego końca trzeba wepchnąć. I teraz tak. Pierwszy musi iść plusowy. To sobie już podłączę, bo minusowy i tak jest zabezpieczony. Założymy klemę z czuciem do oporu. O. Minus.
Dobra. Jeszcze bardzo ważna rzecz, której się dzisiaj dowiedziałem, to jest to, że e, przy samochodzie z funkcją start-stopu te oznaczenie A G M, mm, Kiara, przestań. To oznaczenie A G M mm, jest bardzo ważne, to akumulator musi mieć to oznaczenie, ale wcześniej ja miałem e, E F L, czy coś takiego. No i to jest jakby słabszy rozruch ma wtedy i jeżeli masz... Co się dzieje? No daj, daj, rzucę ci. Jeżeli ci, jeżeli mamy A G M wcześniej w samochodzie, no to musi być tylko A G M wrzucony, bo to jest ten mocniejszy. Jeżeli mamy ten E F L, no to możemy zamienić na E F L i A G M. Nie, to będzie to samo, dobra. Nie ma różnicy. Są tylko takie przykrywki. Teraz próbujemy założyć to. O! Śruba zabezpieczająca akumulator, żeby nam się nie luzował. No i zaraz będzie chwila prawdy. Czy muszę jechać do sąsiada na komputer i przestawiać wszystko w komputerze? Dobra, trzyma się. Czy będę musiał robić to, czy nie? Mam nadzieję, że nie. Aczkolwiek całe szczęście mam sąsiada, który zna się na Volkswagenach i zawsze mi chętny jest do pomocy. Dobra. Kurde, zapomniałem o tym. Ja pierdzielę, dobra, muszę to od nowa jeszcze wszystko raz. Ale lipo. Dobra, zdjąłem jeszcze raz akumulator, założyłem tam otulinę. Przymocowałem na nowo akumulator i robimy test.
Dobra, silnik pali, ale yy, za dużo jest. Znowu wszystkie te, wszystkie błędy wyskoczyły. Niedobrze. Ale radio działa. <laughs> To najważniejsze. No dobra, bez komputera chyba się nie obejdzie. Ja jestem po konsultacjach ze swoim mechanikiem yy, i dał mi jej i dał mi wskazówki, jak mogę usunąć te wszystkie błędy. A mianowicie pierwszy raz o czymś takim słyszałem, że mam wyjechać na prostą drogę, yy, zgasić samochód, skręcić na maksa w prawo, podtrzymać dwie sekundy, skręcić na maksa w lewo, podtrzymać dwie sekundy, wyprostować koła i rozpędzić się do czterdziestu na godzinę. I na samym końcu mówi, dobrze by było, jakby stało jakieś drzewo. Nie no, żartuję. Oczywiście z tym, ale próbujemy, no. Wedle wszystko jego instrukcji. Gaszę, zapalam, kręcę na maksa w prawo. No, dwie sekundy minęły. Kręcę na maksa w lewo. Prosto. Jedynka i jedziemy. czterdzieści na godzinę. Ej, już nie ma tych błędów. A nawet czterdzieści na godzinę się nie rozpędzi. Magic! Ja nie mogę, ten chłop jest naprawdę niemożliwy, nie? On o Volkswagenie wie wszystko. Aż w pewnym momencie, ja muszę to zobaczyć na filmiku, bo nawet nie wiem, w którym momencie to się wydarzyło, że te alarmy zniknęły. Brak wpisów. Ha! Serwis Skoda. I co teraz? jeden zero dla mnie. E M E T V kontra serwis Skody jeden zero. No dobrze widzowie, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, ponieważ tak jak mówiłem, będzie tutaj dużo więcej takich poradników i fajnych rzeczy, których można samemu zrobić. Wszystko działa jak należy. Do następnego. Pozdrawiam.